W tę nadchodzącą noc, Boże mój, bądź mi tarczą i obroną. Broń mnie od grzechu i cierpienia. Boże mój i Panie, w Twoje ręce się oddaję i składam przed Tobą wszystkie moje sprawy. Niech dusza moja Panu chwałę śpiewa, a imię Jego dniem i nocą sławi za dobra, które na mnie zsyła. W Jego ręce oddaję się z zupełnym zaufaniem. Panie, bądź dla mnie łaskawy, chcę wszystko czynić na Twoją chwałę. Panie, bądź dla mnie łaskawy, chcę wszystko czynić na Twoją chwałę. Jezu Chryste, Mistrzu nasz, z Duchem Świętym witamy Cię radośnie. Bracia i siostry, oddajmy swoje troski i wszystkie problemy Bogu Ojcu. Kochani, módlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu, czuwaj nad nami, gdy nadchodzi noc zmartwień i pokus, noc samotności i opuszczenia, noc choroby i cierpień, noc gorzkiej śmierci. Pozostań z nami i z osobami nam bardzo drogimi, z naszymi siostrami i braćmi, z tymi, co blisko i od nas daleko, ze zdrowymi i chorymi, z tymi, co się radują i co się smucą, z wszystkimi rozterkę serc przeżywającymi. Pozostań z nami i ze wszystkimi wierzącymi w Ciebie. Pozostań teraz i na wieki. Amen. Boże światłości moja, nie opuszczaj mnie, lecz strzeż ciało i duszę moją. Boże, nie opuszczaj mnie. Boże mój i Panie, gdy dzień przeminął, daj odpoczynek ciału i duszy. Napełnij moje serce swą łaską. Panie mój, napełnij moje serce swoją łaską.
Napełnij moje serce swoją łaską. Panie Jezu, Ty dla zbawienia ludzi wyciągnąłeś ręce na krzyżu. Spraw, aby nasze czyny podobały się Tobie i głosiły w świecie Twoje dzieło odkupienia. Bracie, siostro, niech oblicze Wszechmogącego zajaśnieje nad Tobą. Niech błogosławieństwa spoczną na Tobie. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen. Duchu Święty, pozostań z nami na zawsze. Pozostań w naszych sercach. Udziel nam głębokiej miłości do Najświętszego Serca Jezusowego. Bóg zapłać za wysłuchanie i wspólną modlitwę. Zapraszam do subskrypcji kanału Oaza Jezusa Modlitwy. Króluj nam, Chryste, zawsze i wszędzie. Boże, w ten dzisiejszy wieczór przychodzę do Ciebie. Dziękuję za wschody i zachody słońca, które dnie i noce odmierzają. Ty jesteś Panem naszego życia. Ty jesteś Panem naszego życia. Tobie niech będzie chwała i dzięki. Boże, bądź miłościw mnie grzesznemu. Boże, bądź miłościw mnie grzesznemu. Boże, w ten dzisiejszy wieczór przychodzę do Ciebie.